Jednym z bardzo ważnych procesów w wytwarzaniu domowym wędlin jest obróbka termiczna. Co zrobić, żeby ta obróbka termiczna, że tak powiem, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to była powtarzalność, żeby uzyskiwać to, co chcesz uzyskać, a nie to, co ci po prostu tylko wyjdzie. No, na pewno trzeba korzystać z jakichkolwiek urządzeń pomiarowych i nie jest to zegarek. Najczęściej słyszę wśród takich troszkę starszych, dojrzałych bardzo wędliniarzy, że przecież nigdy się nie korzystało z termometrów, że zawsze parzyło się na czas. Szynkę, która ma kilogram, parzysz godzinę. I wszystko, co ma na przykład kilogram, parzysz godzinę. Więc coś, co ma pół kilograma, parzysz pół godziny. Tylko powiedz mi teraz, zobacz, jaka jest różnica pomiędzy cienką polędwiczką wieprzową, która jest bardzo cienkim, ale długim mięśniem. Może ważyć pół kilograma, może ważyć nawet 70 deko. Co nie znaczy, że należy ją parzyć 45 minut. Abstrahując w ogóle od tego, że polędwiczka wieprzowa najlepiej smakuje surowa, na zimno, ale parzyć ją jak najbardziej też można, jeśli ktoś surowego nie lubi. Jednak parząc polędwiczkę 45 minut, w jej środku będzie około 75-80 stopni, wędząc powiedzmy w 80 stopniach wody. Bo jest taka cieniutka, prawie jak kiełbasa. Więc tam bardzo szybko ta temperatura pójdzie w górę. A malutka szyneczka, też mająca 0,7 kg, no te 40 minut może faktycznie będzie w porządku. Ale na pewno nie należy tego robić na wagę, że coś waży tyle, to tyle czasu parzysz. Tego się tak nie robi. Wystarczy mieć termometr i parzyć, czyli obrabiać termicznie do konkretnej temperatury wewnątrz wyrobu. Dzięki temu za każdym, dosłownie za każdym razem będziesz mieć dokładnie taki sam efekt. No chyba że nie chcesz tego efektu tak uzyskać, chyba że wolisz grę w lotto i na chybił trafił po prostu. Liczyć sobie czas, wyciągniesz, może tym razem będzie suche, może będzie soczyste, a może będzie po prostu jeszcze surowe i się będziesz później denerwować. I nazywa się to, że to jest niedowędzone. A to jest surowe, nie niedowędzone. Należy używać urządzeń pomiarowych. Ja wiem, że dziadek nie używał. Ale dlatego, bo nie miał. A gdyby miał, to by używał, uwierz mi. Bo ludzie są z zasady tacy, że starają się sobie ułatwiać życie, a nie utrudniać. Więc jeśli możesz coś zrobić lepiej, jeśli możesz mieć kontrolę nad czymkolwiek, nad pewnym procesem, jakim na przykład jest obróbka termiczna, czyli sprawienie, żeby coś nie było surowe, To korzystaj z tego. Ułatwiaj sobie to życie. Sprawiaj, że będziesz pewien, pewna swoich czynności, tego, co robisz po prostu. Jeśli ja chcę uzyskać sobie polędwicę sopocką, na przykład soczystą, nie surową, ale soczystą, będę ją parzył do 60 stopni wewnątrz tej polędwicy. Albo będę ją podpiekać do temperatury 60 stopni wewnątrz. Będę ją podpiekać w wędzarni. Ona będzie dokładnie tak samo soczysta, bez względu na to, czy była podpiekana, czy była parzona w wodzie. Bo to nie od tego zależy kruchość, soczystość. Jeśli wolisz wędliny bardziej kruche, to taką polędwicę możesz sobie podpiekać lub parzyć do 65, do 68 stopni wewnątrz. Lub nawet do 70. Wtedy ta wędlina będzie coraz bardziej sucha, mimo tego, że parzona w wodzie. Prawda, że trochę paradoksem pachnie tutaj, ale to tak działa. Im dłużej parzysz, obrabiasz termicznie, pieczesz, tym staje się to suche, bardziej twarde. Więc zwróć uwagę na to, że różny element półtuszy przez swój kształt, przez obłość, przez długość. Zobacz, przecież boczek zazwyczaj może ważyć bardzo dużo. 4-kilogramowy boczek to jest taki prostokąt, ale taki cienki. To jeśli taki 4-kilogramowy boczek, to znaczy, że masz go parzyć 4 godziny? No przecież to w ogóle się nie trzyma niczego. To nie jest logiczne. Więc bezwzględnie należy wbić w niego termometr i parzyć dokładnie tyle samo, co półkilogramowy kawałeczek boczku. Dokładnie tyle samo. Na przykładzie boczku jest to idealne. Idealnie to widać po prostu, że czy ogromny płat boczku, czy malutki, szeroki jest taki sam. Więc tak samo go będziesz parzyć, niezależnie od tego, czy ten miał pół kilograma, a ten 4 kilogramy. Termometr w rękę i później trzeba go tylko wbić w surowiec, który obrabiasz termicznie, a efekty będziesz uzyskiwać za każdym razem takie same, a jeśli nie takie same, to takie, które ty chcesz uzyskać. Tylko trzeba to robić świadomie. Według receptury ok, ale musisz wiedzieć, co jest skutkiem poczynania według tej receptury. Jeśli w recepturze jest napisane kilogram, godzina na kilogram, no to mogą ci wyjść dwa różne wyroby przy takim samym surowcu, bo ten surowiec był raz większy, raz mniejszy. I tutaj ten czas się nie sprawdzi. A jeśli do 68 stopni wewnątrz wyrobu, za każdym razem wyjdzie ci dokładnie tak samo. Bez względu na kształt surowca, na jego wielkość, na masę.
I zachęcam Cię do tego, żeby używać termometru, który w sklepie, w jakimś dyskoncie, markecie, w internecie kupisz za 15 zł. Termometr bagnetowy za dwie dychy kupisz, za 25 zł kupisz fajny termometr bagnetowy z linką taką elektroniczny, który Ci jeszcze będzie dawał sygnał dźwiękowy, kiedy ta temperatura zostanie osiągnięta. No już łatwiej się naprawdę nie da. Nie broń się przed tym. Nie broń się przed tym, żeby mieć dużo lepsze wyroby niż dotychczas Ci wychodziły. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, a będziesz dostawać powiadomienia o innych takich filmach. Dostaniesz ogrom wiedzy. Wiem, że jesteś jej chętny, chętna uczyć się razem z nami właśnie wędliniarstwa domowego, piekarstwa, serowarstwa, różnych takich rzemieślniczych kulinariów. W opisie tego filmu znajdziesz linki do fimple.tv, to jest portal, na którym jest bardzo dużo kursów z przeróżnych kategorii, właśnie z piekarstwa, serowarstwa i wędliniarstwa. Tam jest sporo receptur i tradycyjnych, i moich autorskich, bardzo ciekawe rzeczy, bardzo fajne triki, jeśli chodzi o domowe wędliniarstwo. Zachęcam Cię też do wzięcia udziału w warsztatach, czy to serowarskich, czy wędliniarskich, gdzie przyjeżdżasz do nas na 3 dni i uczysz się razem z takimi samymi pasjonatami, patrzącymi w tym samym kierunku, podobnym. Wymieniasz się poglądami, doświadczeniami i uczysz się na własnym stanowisku pracy wytwarzać sery, wędliny. Naprawdę niezwykłe smakołyki, z niezwykłych receptur. To wszystko zabierasz do domu, ale w domu na pewno będziesz to wykonywać jeszcze dużo lepiej. Zapraszam Cię do tego. Do zobaczenia.